Niewątpliwie życiowa forma, jest to w tym momencie poziom taki topowy polskiego sprintu. W tym momencie zajął drugie miejsce w biegu na 200 metrów, trzecie miejsce w biegu na 100 metrów, ale przede wszystkim co nas cieszy, to rezultaty. Na 100 metrów jest to najlepszy wynik w historii Ostrowa w ogóle. Żaden sprinter kiedy nigdy wcześniej nie biegał tak szybko. Czas 10:48 już robi wrażenie. Na 200 metrów to 20:94 ten srebrny medal. Tutaj uważam, że ten wynik jest jeszcze lepszy, zważywszy na to, że warunki naprawdę nie były korzystne. Cała druga setka pod wiatr i to bardzo mocny wiatr. Także no, wynik 20:94. Podam taki przykład. Minimum na Mistrzostwa Europy seniorów 2 lata temu było 20:70. On pobiegł teraz 20:94 pod wiatr, czyli już w tym momencie mógł biegać w granicach tego minimum na Mistrzostwa Europy seniorów. Także ten wynik robi wrażenie, to jest drugi wynik w seniorach. No, bardzo się cieszymy, występ fenomenalny.